Proszę Państwa, oglądają Państwo oczywiście program Kawa czy herbata, mimo że na to nie wygląda. Tutaj rzeczywiście jest nieporządek.
Która jest godzina?
W tej chwili jest godzina za 15, tak, 6:45 dokładnie.
Która jest godzina? Szósta.
No niestety, no tak po prostu jest w tej chwili w studiu.
Tak to wygląda.
My staramy się sprzątać, naprawdę staramy się robić to.
No. Mamy nadzieję, że to będzie lepiej wyglądało, tak? No, robimy, co możemy.
Tak, ale są pozytywne strony tego wszystkiego, ponieważ odkurzamy stare przeboje i...
Wszyscy chcieli, no tak, i wszyscy chcą nam pomagać, więc może to jest jakiś dobry, dobry znak.
Tak.
A my byśmy chcieli jeszcze też powiedzieć o czymś, no, niezbyt przyjemnym, co się ze świętami wiąże jednak.
Tak, tak.
To znaczy chcielibyśmy Państwa uczulić na to, że albo nie wpuszczajcie Państwo obcych ludzi do domu, albo nie opowiadajcie im zbyt wielu szczegółów o swoim życiu, na przykład o swoich planach wyjazdowych świątecznych. Tak? Zwracamy uwagę na taką ostrożność.
Dzień dobry, ja z administracji.
Dzień dobry. Ja nikogo nie zamawiałem z administracji.
Proszę pana, ja mówię bardzo wyraźnie. Z administracji. Przepraszam bardzo, gdzie jest łazienka?
Zawsze w tym samym miejscu, proszę pana. No i co?
Cieknie.
Ja widzę, że cieknie. A co pan robi w moim domu, proszę pana?
No, wie pan, nie za duży ten dom jest taki, ten pan.
Nieduży, ale mój, no.
No wie pan, tam widzę światło, w holu się nie świeci. Nie chciało się wymienić żaróweczki.
Nie świeci. Nie chciał.
Święta idą, to co, żonka u pana sprząta?
A co to pana obchodzi, kto mnie sprząta?
No wie pan, no święta idą, ludzie sprzątają, pracują. Nie idzie ta śruba.
Proszę pana, do tego nie paznokieć, tylko śrubokręt jest potrzebny.
Proszę pana, jestem fachowcem, ja chyba studiowałem te sprawy, prawda?
No ja właśnie widzę.
Co pan na święta robi?
Normalnie, z rodziną.
Ale w domu, czy to wyjazd gdzieś?
Panie, rób pan swoje, to nie jest jakiś wywiad, tylko wie pan. Pan ma tu, niech pan wymieni uszczelkę.
Proszę pana, a ja chyba wiem, co ja robię, prawda, wie pan?
Ma pan uszczelkę? No ja nie bardzo widzę.
Ja mam tu klucz, mam drugi nawet. Proszę pana, myślę, że co ja? Jestem nieprzygotowany może do takiej pracy.
Kombinerkami się tego nie robi, gwint pan zetrze, panie, no.
Proszę pana, sam sobie pan to zrób, dobrze?
Ja to zrobię, dlatego mi niepotrzebny jest nikt z administracji. Ja to mam zrobić.
Ja gdzieś...
W czasie świąt ja to będę robił, proszę pana. Właśnie po to są święta, żeby...
W czasie świąt ludzie nie mogą spać po nocach, bo tu woda cieknie, a pan to chce w czasie świąt robić.
Tak.
Ja skądś pana znam? Nie, to może mi się...
Z mięsnego, proszę pana, na pewno.
A może gdzie pan kupuje mięso?
<laughs> Gdzie popadnie?
Idę, nie, proszę pana, tego się nie da zrobić. Tego się nie da. Pan ma czas, niech pan się bawi. Proszę bardzo.
Proszę pana, żona przyjdzie, to to zrobi, wie pan?
Ale proszę mnie nie obrażać, dobrze? Dobrze? Nie, proszę pana, musi ktoś inny przyjść, proszę pana, ja tutaj nie będę.
Wesołych świąt panu życzę.
Wesołych świąt.